Na sto procent pamiętasz ten program.
Dom nie do poznania.
Na pewno też pamiętasz ten moment. Cała rodzina zalana łzami, Ty Pennington z tym swoim wspaniałym uśmiechem, no po prostu piękna sprawa. I myśl w twojej głowie, kurde, a jakby ktoś naszą norę tak wyremontował? Co jeśli ci powiem, że ten piękny, darmowy dom to była tak naprawdę pułapka, że dla wielu z tych ludzi to nie był nowy start, tylko początek absolutnego koszmaru. Nie, serio, nie zmyślam, to jest grubsza afera. Stajesz za darmo pałac, ale miesiąc później przychodzi ci rachunek za prąd wyższy niż twoja stara rata kredytu. Albo podatek od nieruchomości, który jest pięć razy wyższy niż cała twoja pensja. Myślisz, sprzedam go, ale nie możesz. Dzisiaj pogadamy o tym, co naprawdę się działo, kiedy kamery odjeżdżały. To jest prawdziwa, mroczna strona Extreme Makeover. Koniecznie zostań do końca, bo to, co dla ciebie przygotowałem, jest po prostu jakieś porąbane. Dobra, ale żebyśmy się dobrze zrozumieli. Na papierze pomysł na ten program był absolutnie genialny. To była czysta, stuprocentowa szlachetność. Mechanizm był prosty. Znajdź rodzinę, która ma w życiu najbardziej pod górkę, jak to tylko możliwe. I mówimy tu o historiach, które autentycznie łamały serce. Dziecko z rzadką chorobą genetyczną, dom zniszczony przez pożar albo tornado, rodzic, który zginął na służbie, albo po prostu pleśń tak toksyczna, że nie dało się tam normalnie oddychać. Brali ludzi, którzy byli na absolutnym dnie. I teraz kluczowy moment. Program nie przyjeżdżał, żeby załatać im dziurę w dachu albo wstawić nowe okna. O nie, nie. Oni wjeżdżali buldożerami, równali z ziemią tę starą ruderę, a potem w siedem dni, tak, w siedem dni stawiali na tym miejscu kompletnie nowy pałac. A najlepsze było to, że wszystko było za darmo. Wielcy sponsorzy, tacy jak Sears, dawali cały sprzęt A G D, Ford dorzucał nowego vana, lokalni budowlańcy dawali materiał, a setki, czasami nawet tysiące wolontariuszy z okolicy pracowały dzień i noc, bo szczerze wierzyli, że robią coś niesamowitego. Rodzina w tym czasie była wysyłana na luksusowe wakacje, najczęściej do Disneylandu, a wracała do kompletnie nowego życia. Któż z nas nie marzy o czymś takim, że jedzie na wakacje i wraca do kompletnie nowego domu? Tylko no wiesz, jak to mówią, nic nie ma za darmo, nic nie ma za friko. Więc gdzie jest jakiś haczyk? No bo przecież musiał być jakiś haczyk, prawda? Okej, no to mamy tutaj ten haczyk. Pierwszy i największy. Nazywa się podatek od nieruchomości. Zobacz, w Stanach Zjednoczonych i w sumie w wielu innych miejscach też. Działa to tak, że jak masz dom, to co roku płacisz podatek, a ten podatek to jest procent od wartości twojego domu. I tu jest ta cała pułapka. Załóżmy, że twoja stara, rozpadająca się chata była warta sto tysięcy dolarów. Płaciłeś od tego powiedzmy tysiąc dolców rocznie. No, dało się jakoś to ogarnąć, nawet jak było ciężko. A teraz wjeżdża Ty Pennington, cały na biało, stawia ci pałac za milion baksów i co? No, przychodzi lokalny urząd skarbowy, ten amerykański wujek Sam i mówi: hej, super, gratulacje, masz teraz posiadłość wartą milion dolarów, to teraz płać podatek od miliona. Teraz to nie był tysiąc dolarów, nie było to nawet dziesięć tysięcy dolarów. To były przeogromne liczby.
Musi paść kluczowe pytanie. Skoro taka rodzina się zgłosiła i wtedy już ledwo wiązali koniec z końcem, to skąd do cholery mieliby mieć teraz pieniądze na opłacenie tego podatku? Program nie dawał im w pakiecie nowej sześciocyfrowej pensji. Ale to nie koniec. To dopiero początek listy, bo w niektórych stanach urzędnicy patrzyli na ten prezent jeszcze inaczej. Mówili, oho, dostałeś dom i wyposażenie warte miliony? Świetnie, to tak jakbyś wygrał na loterii. Gratulujemy. To teraz musisz płacić podatek dochodowy od tej wygranej. Wyobraź sobie, że dostajesz dom, a zaraz później list z urzędu, że jesteś winien im na przykład trzysta tysięcy dolarów. I to teraz, w tym momencie. Produkcja oczywiście próbowała to jakoś obejść, załatwiać ulgi, dogadywać się z lokalnymi władzami, ale to była prawna i finansowa mina lądowa. Ten darmowy dom w sekundę po tym, jak Ty krzyknął move the bus, stawał się gigantycznym, tykającym długiem. Okej, dobra, wiemy już, że toniesz w podatkach, ale myślisz sobie, dobra, jakoś to ogarnę, wezmę drugi etat, dam radę, w końcu mam piękny dom, jest po co to robić. No okej, tylko teraz trzeba jeszcze ten pałac utrzymać. I to jest właściwie drugie uderzenie, czyli koszt eksploatacji. Bo weźmy to po prostu na logikę. Stary, rozwalony dom miał powiedzmy sto metrów kwadratowych i jeden grzejnik, który ledwo zipiał. Ta nowa luksusowa willa ma czterysta albo nawet pięćset metrów. To jest cztery pięć razy więcej przestrzeni do ogrzania zimą, ale też schłodzenia latem. Ale to jeszcze nie jest najgorsze. Bo pamiętajmy, że Ty to generalnie miał gest. Nie instalowali tam zwykłych żarówek i jednego prysznica. Oni tam po prostu ładowali wszystko, co im przyszło pod rękę. I co sponsorzy zresztą mieli na stanie, a raczej próbowali lokować same dobre rzeczy. Kino domowe z projektorem, dziesięć telewizorów, no bo po jeden w pokoju to przecież za mało, serwerownia w piwnicy, komputer w każdym pokoju, trzy strefy klimatyzacji, podgrzewany basen, jacuzzi, fontanny w ogrodzie, oświetlenie całego terenu, jakby był to co najmniej park rozrywki. Myślisz, że wszystko jest zasilane <laughs> dobrymi chęciami i uśmiechami wolontariuszy? No niestety, to tak nie działa. To trochę tak, jakby ktoś nam za darmo dał luksusowy sportowy samochód, ale przy tym nie powiedział, że to auto pali sto litrów benzyny na sto kilometrów, a jeden serwis kosztuje tyle, co cała twoja roczna pensja. Super prezent, no nie? Ale to ciągle i tak nie jest najgorsze w tym wszystkim. Okej, możesz sobie teraz myśleć, dobra, gadasz o jakichś tam hipotetycznych rachunkach i podatkach, pokaż mi konkrety, kogo to spotkało. Oczywiście, nie ma problemu, pogadajmy o konkretnych ludziach, czyli na przykład o rodzinie Okwaw z Arizony. To była jedna z tych klasycznych, chwytających za serce historii. Córeczka Cassandra w wieku siedmiu lat zachorowała na raka. Rodzina przechodziła przez absolutne piekło, zarówno finansowo, jak i emocjonalnie. Byli po prostu idealnym kandydatem. A potem przyszło zderzenie z rzeczywistością, bo po pierwszej euforii przyszły pierwsze rachunki. Pamiętasz, co mówiłem o kosztach utrzymania? Otóż Nicole, matka Cassandry, powiedziała w wywiadzie, że ich pierwszy rachunek za sam prąd w tym nowym super energooszczędnym domu opiewał na ponad tysiąc dwieście dolarów. Inne źródła mówią o tym, że wynosiły nawet ponad dwa tysiące dolarów miesięcznie. To było więcej niż płacili wcześniej za cały wynajem, a podatek od nieruchomości miał wzrosnąć pięciokrotnie. Rodzina, która już wcześniej ledwo wiązała koniec z końcem z powodu astronomicznych kosztów leczenia raka, Nagle znalazła się w finansowej pułapce. I teraz zgadnij, co musieli zrobić. Zrobili jedyną rzecz, jaką mogli. I żeby spłacić te gigantyczne, bieżące rachunki i podatki, musieli wziąć kredyt hipoteczny pod zastaw tego darmowego domu. Rozumiecie tę ironię? Dostali dom za darmo tylko po to, żeby natychmiast się zapożyczyć i wpaść w spiralę długu. Przez lata walczyli, żeby to jakoś utrzymać, ale to była przegrana sprawa. Ostatecznie ledwo, ledwo uniknęli przejęcia domu przez bank. Musieli go sprzedać. Sprzedali ten wielki prezent i marzenie, byle tylko uciec z tego koszmaru. A to jest niestety dopiero pierwsza historia z brzegu. I o ile w tej pierwszej chodziło po prostu o czystą matematykę, za duże koszta, za duże rachunki, po prostu się nie udało. To historia rodzeństwa Higgins, czyli piątki dzieciaków, najstarszy miał dwadzieścia jeden, a najmłodsza czternaście lat, którzy w bardzo krótkim czasie stracili oboje rodziców i zostali adoptowani przez państwa Leomiti. No ich historia jest znacznie bardziej gruba. Telewizja dowiedziała się ich historii i postanowiła im pomóc, ale niestety znowu w swoim nieprzemyślanym stylu. Wybudowali im gigantyczną dziewięciopokojową rezydencję, tak żeby każdy miał swój kąt. Wszyscy płakali, przytulali się, kamery były zachwycone, producenci liczyli zyski z reklam. Ale bajka bardzo szybko się skończyła. Według relacji rodzeństwa Higgins, chwilę po tym jak program się skończył i dom stał się własnością Leomitich, przybrana rodzina zaczęła traktować ich jak śmieci. Szybko okazało się, że adoptowali ich tylko i wyłącznie po to, żeby zyskać ten super nowy dom. Co więc zrobiły te dzieciaki? Pozwały ich. Ale pozwały nie tylko rodzinę, ale też stację A B C i całą produkcję Extreme Makeover Home Edition. Zarzucili im oszustwo i złamanie umowy. Twierdzili, że cała ta pomoc to była jedna wielka ustawka pod publikę i podniesienie oglądalności, że A B C obiecało im dom, a później pozwolili, żeby zostali z niego wyrzuceni. Użyli ich tragicznej historii, a później zostawili na lodzie, gdy tylko przestali być potrzebni. Smutna historia, prawda? Ale niestety nie ostatnia, którą opowiem. Historia o Arlenie Nichols z Michigan. Jej historia była równie tragiczna jak pozostałych. W dwa tysiące ósmym roku jej mąż Tim zmarł nagle na atak serca, który wymagał remontu na już. Program oczywiście przybył na ratunek. Zbudowali nowy piękny dom, nowy start dla wdowy i dla dzieci. I w tym przypadku, żeby być fair, producenci podobno spłacili jej stary kredyt hipoteczny, który miała na ten dom. Problemem były jednak podatki. Jej roczne podatki od nieruchomości według oficjalnych danych hrabstwa niemal natychmiast skoczyły z około dwóch tysięcy dolarów do ponad siedmiu i pół tysiąca. Do tego oczywiście doszły znacznie wyższe rachunki za media, o których już sobie mówiliśmy. Naprawdę próbowała to utrzymać przez lata, ale jak masz to zrobić, będąc samotną matką trójki dzieci, której stałe opłaty za dom nagle rosną trzykrotnie albo i czterokrotnie.
Wpadła w spiralę zadłużenia. Przez lata zalegała z płatnościami, aż w końcu w dwa tysiące szesnastym roku bank powiedział dość. W dwa tysiące siedemnastym roku dom został oficjalnie przejęty. Piękny, wielki prezent od telewizji, symbol nowego startu dla jej rodziny, został zlicytowany na aukcji komorniczej. Okej, ale po tych wszystkich historiach w głowie zostaje jedno kluczowe pytanie. Kto tu tak naprawdę zawinił? Producenci, stacja A B C, czy może sam Ty Pennington? Czy oni naprawdę wiedzieli, że fundują tym ludziom finansową katastrofę? Krótka odpowiedź brzmi tak, oczywiście, że wiedzieli. Nie dało się tego nie wiedzieć. Dowód? Po kilku latach, gdy historie o eksmisjach i problemach finansowych zaczęły coraz głośniej wypływać do mediów, produkcja przeskalowała projekty. Zaczęli budować mniejsze, skromniejsze, bardziej normalne domy. Takie, które były tańsze w utrzymaniu. Ale wiecie, w czym był problem? Mniejszy dom to mniejsze wow. Mniejsze wow to mniejszy szał na Move the Bus, a mniejszy szał to niższa oglądalność, mniejsza oglądalność to mniej sponsorów i mniej pieniędzy. A w telewizji reality oglądalność to Bóg, więc ten trend szybko się odwrócił, bo wielkie absurdalne rezydencje po prostu lepiej się klikały. Interes musiał się kręcić. Sam Ty, zapytany po latach w jednym z wywiadów, oczywiście bronił programu. Powiedział coś w stylu: hej, przecież my zostawialiśmy każdą z tych rodzin z doradcą finansowym. Zrzucał też winę na same rodziny, mówiąc, że problemy mieli ci, którzy traktowali ten dom jak los na loterii. Od razu brali jakiś gigantyczny kredyt hipoteczny, żeby otworzyć jakiś biznes, o którym nie mieli zielonego pojęcia. I jasne, na pewno były takie przypadki, ale to jest takie zupełne miganie się od odpowiedzialności. Niestety, oni po prostu dostali tykającą bombę zegarową i zero narzędzi, aby ją rozbroić. A, no i w sumie jest jeszcze jedna mała rzecz, taka drobnostka, o której nikt głośno nie mówił, czyli jakość. Te domy stawiano w siedem dni. W siedem dni to se pokój możesz pomalować po robocie, a nie chałupę stawiać. A przypominam, że tam często był deszcz albo mróz. W sieci jest pełno doniesień od rodzin i wolontariuszy, że krótko po tym, jak kamery odjechały, wszystko zaczęło się sypać. Przeciekające dachy, problemy z elektryką, pękające ściany, pleśń. Bo w telewizyjnym show liczyło się tylko to, jak dom wygląda w dniu wielkiego finału, a nie czy tam postoi sobie przez następne dziesięć lat czy dziesięć dni. Jak to jest na koniec dnia? Czy Extreme Makeover Home Edition faktycznie zrujnował tym ludziom życie? Prawda jest taka, że nie wszystkim. Nie ma co ściemniać, nie wszyscy wpadli w spiralę długów. Dla niektórych był to dar, dla innych jednak przekleństwo. Piękna, szlachetna idea o pomaganiu, która została po prostu zmiażdżona przez zderzenie z brutalną, nudną rzeczywistością finansową. I to jest chyba największa i najsmutniejsza lekcja, jaka płynie z tego programu. Telewizja kocha wielkie, łzawe gesty, kocha ten jeden spektakularny moment, ten move the bus, ale ta sama telewizja nienawidzi codziennych, nudnych, życiowych problemów. Nienawidzi czegoś tak nudnego jak rachunek za prąd, który trzeba płacić co miesiąc, albo coroczny podatek od nieruchomości.
Kamera jest tam, żeby pokazać łzy szczęścia, ale znika, jak pojawiają się łzy bezsilności, kiedy do drzwi puka po prostu komornik. A wy co sądzicie? Czy mimo wszystko to była prawdziwa pomoc, a te rodziny, które sobie nie poradziły, po prostu miały pecha albo źle zarządzały pieniędzmi? Czy po prostu była to cyniczna gra pod publikę, nastawiona na ratingi, która po prostu musiała skończyć się katastrofą? Dajcie znać w komentarzach, jestem bardzo ciekawy waszego zdania. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego materiału. Jeżeli lubisz takie analizy i historie, to zachęcam do obejrzenia odcinka o Pimp My Ride, o ile go jeszcze nie widziałeś. Link będzie w opisie oraz teraz prawdopodobnie pojawia się karta na ekranie. Dobrego tygodnia, na razie!